Generate new points. I jest. Teraz.
Znowu kurwa to.
A, tutaj. Strongest i generate. Myślimy o kościach, bo chcieliśmy mieć kości. Więc zobaczymy, jak nowa Randonautica działa.
Po drugiej stronie drogi.
Po drugiej stronie drogi i to, to jest tam. Za polem?
No to pokazuje domek. Tam jest dom.
Domek? No to idźmy do niego.
No, stary dom.
Idźmy do niego.
W sensie fundamenty same zostały.
Dobra.
Pokazywało ten punkt?
Zmieniłem też na Google Mapy, bo to jest ten punkt. I to trzeba gdzieś wyjść tam na prawo. Więc zobaczymy.
Ten tam pokazywało?
No tam.
Czy tam?
No tak jakby... Zobacz.
No tutaj to. No to tu fundamenty domu.
A mi się... Tak, a mi się wydaje, że jeszcze dalej.
No to jak dalej, no to tam w dole.
No już się zbliżamy do tego punktu. Więc... Co tu będzie? Gdzieś tu. Czekaj. Power cztery. Ale nie pisze jaki radius, nie pisze nic. Tylko dosłownie zaznaczyło ten punkt. Więc... Hmm. Czy tutaj coś jest? Czy ja sobie przybliżę? Dobra, jesteśmy... Wow. No kawałek jesteśmy od tego punktu, ale trzeba się porozglądać. Jak coś znajdziesz, to mów. Huh. Tak jakby stoję w tym punkcie teraz. Ale tu nic nie ma. Tak się przesuwam trochę. No ale nie widzę tu żadnych kości bynajmniej.
Może coś pod ziemią jest zakopane.
Też możliwe. O.
Chodź pokażesz ten ten. Dom.
Ale może chodzi
Te fundamenty pokażę.
właśnie o te fundamenty tutaj. Bo to kawałek trochę od tego punktu jest. A możliwe, że to to. Uff. Dobra.
Kurde, przedostać się tu. Fundamenty. Mi to wygląda jak sterta kamieni. Ty, a nie, faktycznie. Są tutaj fundamenty domu.
Tu dom był kiedyś.
Faktycznie. O, to może to. Może to miało być to miejsce. Ale my chcieliśmy kości. A kości nie ma. Tylko są jakieś duże grzyby. <laughs>
So, to są sowy.
No. To co? Następny punkt?
Dawaj stąd.
Stąd?
No.
Dobra. Dobra, więc generujemy sobie nowy punkt. Generate. I co, bierzemy dalej strongest czy attractor teraz? Próbujemy atraktora?
Mhm. Dobra.
Dobra, atraktor. Więc zobaczymy. A o czym myślisz?
O zabójstwie.
O kurde, stary.
<laughs>
Chyba jeszcze raz musimy. Dobra, to generujemy nowy punkt. Ja pomyślę o czymś ciekawym. Więc zobaczymy. Cały czas myślałem o kościach. Dobra, a jak wezmę trochę ten radius tak zwiększę, tak do dwustu metrów. Dam strongest jednak i zobaczę.
Dwóch tysięcy.
tysiąc dwieście.
Tysiąc dwieście.
Dobra, generate. O, jakby coś chwyciło. A jak dam void?
No to jest nieważne, to co, to o co tu chodzi.
Co nieważne.
No Wojt.
Void?
No.
Void to skupia jakieś tam, nie wiem, co to jest void. O, znalazło nam void.
No to też nieważne znaczy. No to tu przy drodze.
Znalazło. Wo- void to pustka jest, tak jakby, nie?
Nie, nie przy drodze, dalej.
Chyba. Nie wiem. Dobra, ja daję na mapy to. Czekaj, to się klikało.
No to jakieś losowe miejsce może spróbować.
Tu się klikało, o, i się klikało. Tutaj, żeby nas Google Mapki prowadziły. I zobaczymy. Uff. Nie wiem, czym jest void, bo wytłumaczyć nie umiem. Kiedyś oglądałem kogoś, to szedł do Voida. Co, idziemy tak o, tędy? Nikt się do nas nie przyczepi, że idziemy polem? W sumie o tej porze, o tej porze roku to raczej nie, nie?
Nie, ale to jest...
Zbliżamy się powoli do punktu. Będzie za tym laskiem. Chyba.
To za tym laskiem jest jeszcze jeden. I tu musimy iść. Nie no, ambonka jest po lewej stronie. A to nas bardziej kieruje na prawo. Ambonka jest tu. Ziup. Powoli znowu zbliżamy się do punktu, który jest gdzieś tu. zero pięćdziesiąt osiem było powera. Więc zobaczymy, co to będzie, ale... Kurde no. No gdzieś tutaj. Jest tu dużo śladów zwierząt, ale nic nie ma. Chociaż? Nie no, nic nie ma. Ja już stoję w tym punkcie, prawie. Nie. To jest w tych krzakach. Ej, to jest w tych krzakach, stary.
Tak? Pokaż.
W tej dziurze tu. O kuźwa.
Gdzie? Większe.
Czekaj, albo nie? Czekaj.
A tutaj? Tu jest jakaś przestrzeń.
No czekaj, czekaj. Bo to tak jakby... Ja przybliżę jeszcze, na maksa jest przybliżone. To, że tu niby. <laughs> Się kręcę wokół tego punktu, ale... Czy ja tu coś widzę, co chciałem widzieć?
A tu?
Chyba nic. No właśnie.
Idziemy tam? Do środka?